Halo?
Halo. No.
Sandra?
No.
Bo z widzami doszliśmy do wniosków pewnych.
Mhm.
Że powinienem mieć Maine Coona.
Mhm.
Mogę mieć?
Nie.
Czemu?
Masz Zynia.
No mam Zynia, ale miałbym jeszcze Maine Coona, no ja pierdolę, no. Kawa nie wyklucza herbaty.
Zyniu.
Do Zyniu to jest kawucha.
Zyniu, słyszysz? Czujesz?
Zysiu!
Zyniu jest załamany.
Zysiu, co tam u ciebie? Kici, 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 kici. Misiu.
Zyniu.
Zysiu. Dobra, to jeszcze bym miał tego.
Hmm.
Bym miał Maine Coona. Już imię wybrałem.
Jakie?
Władysław.
Nitek? A, Władysław.
A nie, Niter też dobre, to Niter by był.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług z byłego ochroniarza
Aha.
Byłby Zyniu i Niter.
fifty Centa, Grzechotnika. Jak wiecie, o co chodzi, to wiecie, zawsze jest podpięty.
To mogę mieć? No ja wiem, że mamy już dużo. Dobra, to sprzedajmy Leosia i kupmy Maine Coona.
Co?
Tak, sprzedajmy Leosia i kupmy Maine Coona.
Nie.
No to Leoś może zostać i kupmy Maine Coona.
Nie. Nie.
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadowboxing.
A jeśli kupię?
Rafal przesyła dziewięć złotych i
Nie może.
Czemu nie?
siedemdziesiąt pięć groszy. siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt siedem mot.
Bo nie ma miejsca.
Bo co?
No bo nie ma miejsca dla niego.
Stary, ja mu znajdę miejsce.
Nie.
No dobra, a to czemu kurwa inni mogą mieć Maine Coona, ja nie mogę mieć?
No bo chciałeś Brytyjczyka.
No ale kurwa, no mam Brytyjczyka.
Tak. No właśnie, to mogłeś chcieć Maine Coona.
A może chciałem Brytyjczyka i Maine Coona?
No i co z Zyniem?
No Zynia też chciałem.
No właśnie.
Ja nigdy nie mogę nic mieć, co chcę.
Ty masz wszystko, co chcesz.
No nie mam Maine Coona.
No bo...
No jeszcze mi kurwa ten TikTok jebany pokazuje Maine Coony co chwilę. I kurwa inni mogą mieć Maine Coona i mogą mieć, a ja nie mogę mieć, kurwa. Ja nigdy nic nie mogę mieć, co mi się kurwa nic nie należy. Ja mam przeżyć życie na kolanach. Ja bym chciał rok życiem tygrysa przeżyć, a nie dwadzieścia lat ro- życiem żółwia.
Mhm.
No kurwa, nie mogę mieć Maine Coona.
No nie teraz.
No lwa też kurwa nie mogłem mieć.
Lwa to nie chciałeś.
Chciałem kurwa lwa. To powiedziałeś, że go kurwa nie mogę na ogrodzie trzymać.
Potem ci się odwidziało.
Kurwa, nadal bym chciał mieć lwa, ale mi nie pozwoliłaś na ogrodzie go trzymać.
No nie.
Dobra, Nikoś nie ma kota, ja mu kupuję Maine Coona.
Rafal przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Mhm. Nikoś ochomika nie wystarczy.
To jeszcze raz, te same liczby proszę.
No ale bym miał swojego kota. Niterka bym mu kupił. Maine Coona.
Ale, ale on kocha nasze koty. To są...
Kocha, ale by też... Sandra, musimy go nauczyć odpowiedzialności. Musi się swoim zacząć opiekować.
Tak, a może ty byś się zaczął swoimi opiekować?
Opiekuje się.
Tak?
Kto ich głaszcze codziennie?
No, super.
Kto ich dokarmia szyneczką?
Mhm.
Bo ty kurwa uważasz, że ja się nimi nie opiekuję, bo im kurwa kuwety nie sprzątam.
No.
No. Jezu, Sandra, co za różnica, że ci kurwa czwarty będzie jeszcze srał, no. On nie będzie jakoś międzynarodowo wielkości kurwa kupy robił, no.
No nie, wcale.
To kupię takiego wyhodowanego. I będzie na spacery ze mną chodził.
No, na pewno. Jak z Wiesią.
Z Wiesią jest problem.
No, jaki?
Wiesia się boi śniegu.
Nie, nie boi.
Patyków się jeszcze boi, progów się boi, wiatru się boi, deszczu się boi, kamienia się boi, trawy się boi.
Nieprawda. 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 Nieprawda.
Ona ogólnie kurwa ma problemy na, na spacerach.
Ale to nie jest prawda.
Dobra, będę codziennie cztery razy chodził z Wiesią na spacer. Przez trzy miesiące i mogę kupić Maine Coona.
Okej.
Tak?
Tak.
Deal?
Okej.
Tak?
No.
Ale nie oszukujesz teraz.
Nie.
Słowo honoru dajesz.
Tak.
Dajesz słowo honoru.
Tak.
Na mały palec.
Tak.
Od jutra zaczynam.
Dobrze. Cztery razy dziennie.
Dobra, elo. Cztery razy dziennie.
Dobrze.
Dobra. <laughs> Będę miał Maine Coona w końcu. <laughs> Ja pierdolę. W co się wjebałem, kurwa? Przecież z tym psem się fajnie chodzi na spacer. On może się rzeczy boi i tak dalej. Kurwa, co ty?